Dwadzieścia dziewięć lat temu lud gdański, nowa generacja bojowników o wolność, upomniała się o wolność naszą, polską i waszą, Europy Środkowej i Wschodniej. To z Polski i z Gdańska popłynęło odważne przesłanie wolności do ujarzmionych przez komunizm narodów Europy Środkowej i Wschodniej. Szanowni Państwo, szczęśliwi jesteśmy, że żyją jeszcze wśród nas bohaterowie Westerplatte, że żyją wśród nas uczestnicy batalii o honor. Ze szczególnym wzruszeniem witam obecnego wśród nas pana Ignacego Skowrona, jednego z czterech żyjących obrońców Westerplatte. Dumni jesteśmy, że dożyliśmy Europy wolnych i suwerennych narodów. Za kilka godzin tu, na Westerplatte, nastąpi historyczne spotkanie przywódców państw, niegdyś skonfliktowanych, dawnych agresorów i napadniętych, atakujących i broniących się. To będzie na pewno wymowny znak wspólnej europejskiej pamięci. Ponownie z Gdańska popłynie przesłanie wolności i pokoju. A w przyszłości Muzeum drugiej Wojny Światowej, które stanie w Gdańsku, będzie trwałym znakiem pamięci narodu polskiego i trwałym znakiem pamięci europejskiej. Dziękuję.
O zabranie głosu prosimy prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Lecha Kaczyńskiego.
Panie premierze, ekscelencjo, księże arcybiskupie, panie i panowie ministrowie, panowie generałowie, admirałowie, szanowni kombatanci, obrońcy Westerplatte i uczestnicy drugiej wojny światowej. Istotnie przed siedemdziesięciu lat, mniej więcej o tej porze, pancernik Schleswig-Holstein rozpoczął ostrzeliwanie polskiej strażnicy na Westerplatte. Nieco wcześniej spadły bomby na Wieluń. Rozpoczęła się druga wojna światowa.
Kompanią na Westerplatte dowodził major Henryk Sucharski, jego zastępcą był kapitan Franciszek Dąbrowski. To oni nie przez sześć lub dwanaście godzin, ale przez siedem dni organizowali obronę przed miażdżąco przeważającymi siłami wroga. To oni dali dowód niezłomności i bohaterstwa. Powstaje pytanie, dlaczego Polacy bronili Westerplatte, dlaczego bronili poczty w Gdańsku, dlaczego nie poszli na ustępstwo. Myślę, że przed chwilą padła część odpowiedzi na to pytanie. Polski minister spraw zagranicznych i polski patriota powiedział, że w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę. W życiu ludzi, narodów i państw jest tylko jedna rzecz bezcenna, bezcenna, jest nią honor. A generalny inspektor Sił Zbrojnych, naczelny wódz w kampanii wrześniowej, generał marszałek Edward Rydz-Śmigły, dziewiętnastego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku stwierdził, że jeżeli wyczerpią się pokojowe możliwości załatwienia sprawy Gdańska, to Polska podejmie walkę, choćby osamotniona. Powtarzam raz jeszcze, chociażby osamotniona, bez sojuszników. Taka była postawa naszego państwa i dlatego też chciałem dzisiaj po raz drugi, a powtarzać będę kolejne razy, powiedzieć, to nie Polska powinna odrabiać lekcję pokory. Nie mamy do tego żadnego powodu. Powód mają inni. Powód mają ci, którzy do tej wojny doprowadzili, którzy tą wojnę ułatwili. Upadek Westerplatte to nie koniec kampanii wrześniowej. Pod Mokrą, pod Wizną, pod Mławą, w wielkiej bitwie nad Bzurą, w obronie Warszawy, w obronie Lwowa, pod Tomaszowem Mazowieckim i Krasnobrodem trwały ciężkie walki. Żołnierz polski spisywał się dobrze i coraz lepiej. Przyszedł jednak siedemnastego września, dzień, w którym broniła się Warszawa i Modlin, w którym trwała jeszcze bitwa nad Bzurą.
w którym odparto Niemców spod Lwowa. Ale tego dnia Polska otrzymała cios nożem w plecy. Ten cios zadała bolszewicka Rosja. Zgodnie z układem między Ribbentropem a Mołotowem. Wykonując, można powiedzieć, swoje sojusznicze zobowiązania. Wkrótce później Polskę nazwano bękartem Traktatu Wersalskiego. Warto powiedzieć o tym dzisiaj i także nie tylko w tej sytuacji, bo są tacy, którzy twierdzą, że porządek wersalski to przyczyna wojny. Tenże wersalski porządek, wersalski traktat potwierdził niepodległość naszego kraju. W jego wyniku Gdańsk stał się wolnym miastem, a Polska miała prawo do utrzymania tu niewielkiego oddziału wojsk. Walki w kampanii wrześniowej trwały do Kocka, do szóstego października. Po tym przyszła noc okupacji. Noc, której istotą była zbrodnia, której istotą było Oświęcim, istotą był Holokaust, ale istotą był Katyń. Można zadać pytanie, jakie jest porównanie między Holokaustem realizowanym przez nazistowskie Niemcy, a Katyniem realizowanym przez sowiecką Rosję. Jest jedno porównanie między tymi zbrodniami, chociaż ich rozmiary były oczywiście bardzo różne. Żydzi ginęli dlatego, że byli Żydami. Polscy oficerowie ginęli dlatego, że byli polskimi oficerami. Taki był wyrok i w pierwszym, i w drugim przypadku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku doszło do konfliktu między dwoma totalitaryzmami i dwoma szowinizmami. Był on nieunikniony. Przecież każda ze stron chciała tutaj przechytrzyć drugą. Zginęło wiele milionów, w tym i rosyjskich żołnierzy. Rosjan, Ukraińców, Białorusinów, Gruzinów, Azerów. Druga wojna światowa została wygrana. Wygrana, ale nie dla tych, którzy, jak przed chwilą usłyszeliśmy z ust pana prezydenta miasta Gdańska, stanęli do walki pierwsi.
Bo Polska tej wojny niestety naprawdę nie wygrała. Stała się ofiarą komunistycznego systemu.